Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tradycyjnie jakiś challenge, a mianowicie zagramy tylko rodzinką Spiderów. A dokładnie mamy Speaker Spidera, Kamera Spidera, Spider TV-ka oraz nową jednostkę Upgraded Kamera Spidera. No i zobaczymy, jak ten challenge nam pójdzie na Nightmare'ze Autoskip. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Tak w ogóle na start, widzowie, bardzo chciałem wam podziękować za propozycje na odcinki, bo jest ich ultra dużo, że naprawdę nawet czasu brakuje nagrywać, bo od ostatniego odcinka bodajże dostałem chyba z 30 propozycji na odcinek. Także no niektóre z nich wykorzystuję, niektóre niestety nie uda mi się, ale bardzo to wam dziękuję. Jeszcze zajrzyjmy sobie do mailboxa, bo tu chyba też była akurat propozycja, to mamy jednego gifta. Zrób pay to win postacie challenge, no i to też jest bardzo fajny challenge, ale taki kurczę wiecie. Troszkę nudnawy bym powiedział, chyba że na Endless Modzie to możemy coś takiego zrobić. Dziękuję ci, Brazil, serdecznie za gifta i pozdrawiam. Przy okazji, jak jeszcze czekamy, bo ja tu czekam sobie na Summon Units Reset, za 30 sekund mamy, to ja ogłoszę zwycięzców ostatniego losowania, macie ich teraz na ekranie. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poszły do was mailboxem. A dzisiaj dla osób, które nie chcą czekać, ale i tak będą musieli trochę czekać, myślę, że sobie dwa Large Laser Cameramany rozdamy. Jedyne, co musicie napisać, to też jest w ogóle ciekawe, to wasz nick w komentarzu oraz hasło, które będzie w losowym momencie odcinka, także musicie trochę obejrzeć tego odcinka. A póki co mamy nową rotację, jest Maze Camera Woman, właśnie ją tutaj czekałem, bo chcę ją sobie dropnąć, widzowie. Jakbym dropnął dwie, to może nawet wam je rozdam. Zobaczymy, co tutaj poleci, czy chociaż jedna poleci. Mamy trochę coinów, chłopie, opening nawet jeszcze szykuje na live. Miał być challenge, a to opening się szykuje. No dobra, spróbujmy. Nie ma nic. O, mamy jednego mityka, let's go. Za drugim podejściem Mace'ka. Może jeszcze jedna, co? Może jeszcze jedna, to dla widza rozdam, bo jednej to się tak nawet nie opłaca zbytnio. Ale jakby dwie poleciały, to mógłbym dla was rozdać oczywiście. No, tu niestety też nic. Tutaj też nic. W skrócie, jak będzie coś ciekawego, wam pokażę po prostu. No tu mamy laser guna akurat kameramana. Dwa laser gun kameramany. Tu kolejne dwa laser gun kameramany, które i tak kasuję. No i tak w sumie ostatnie podejście, czy się uda, no i niestety nie udało się, tylko jeden mityk, chociaż i tak nie ma tragedii. Więc zróbmy takiego malutkiego deala, mam dwa, z czego jeden jest mój. Zróbmy takie coś, że jak wiecie pod tym odcinkiem 222 łapki w górę. Myślę, że tyle wystarczy, w następnym odcinku rozdamy sobie takie dwie mejski. A póki co wybierzmy sobie mapę, myślę, że Palm Paradise, żeby nie było za łatwo, chociaż kurczę, może być nawet za ciężko, ale dobra. Kto nie ryzykuje, to się nie bawi, jak to się mówi, więc gościu, wbijamy. Nightmare, Auto Skip, let's go. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
W ogóle widzowie, jak też oceniacie nowy tryb Endless Mode i nowe rangi, bo ja dopiero, no powiem szczerze, no mam pierwszą rangę dopiero wbitą, a update ma już 2 dni, albo i 3 w sumie, już 3 chyba dni ma nawet update, a ja dopiero jestem tak kiepsko do tyłu, że szkoda gadać, więc wy widzowie możecie się pochwalić, jak tam u was to wygląda. Dobra, teraz tak, czy ja chcę na start jakiś spidery, czy chcę po kolei? Czy ja chcę po kolei? To jest dobre pytanie, bo ja mam do wyboru wszystkie tutaj te jednostki praktycznie od razu na start, ale chyba sobie wezmę Speaker Spidera i od razu go dam sobie tutaj na respie, żeby się gdzieś dalej nie przedostały te jednostki, więc sobie tak zróbmy, dajmy sobie go. On na start nam zdecydowanie chyba powinien wystarczyć, znaczy na start, no na pierwsze 3-4 wave'y. Bo bije 50 damage'a, no dużo to on nie bije, to prawda, zgadzam się, <laughs> dużo on w ogóle nie bije. Ale spokojnie, zaraz dojdzie tutaj braciszek, starszy braciszek i najstarszy braciszek. Bo to jest najmłodszy, starszy, tutaj bardziej starszy i najstarszy. Ale powiem tak, te wave'y troszeczkę za długo trwają dla mnie. W ogóle 600 dolarów pierwszy upgrade, trochę drogo, ale dobra, no 50 damage'a dodaję, no dobra, niech będzie. Ale co miałem powiedzieć, moim zdaniem te rundy trwają troszeczkę za długo. Moim zdaniem powinno być tak, nie wiem, z 5 sekund krócej runda, żeby ten Nightmare był jeszcze szybszy. Dobra, 400 dolców, czy ja chcę dokładać? A niech będzie kamera Spider. Starszy braciszek się tutaj przyda, żeby jednak te jednostki nie przedostawały się dalej. Później najwyżej kamera Spidera postawimy. Jakiego kamera Spidera? Spider TV-ka. Bo jak widzicie, no 100 damage'a, 50 damage'a to nie jest dużo, a taki Spider będzie bił dużo, więc chyba sobie go damy nawet zaraz. A dajmy sobie normalnie trzech braci od razu na start gierki jest. A czemu by nie? Trójka braci razem ze sobą. Jeszcze czwartego zaraz dołożymy. Normalnie. Szósty wave już będę miał czterech braci postawionych. Jak to z tą Dual Claw będzie wyglądało? Czy ona przedostanie się jakoś dalej? Chyba przedostanie się niestety dalej, ale myślę, że potem coś się pomyśli. Dobra, dawajcie kolejny tutaj bracik. I normalnie siódmy wave. Mamy wszystkich braci w komplecie. Jeszcze nie upgrade'niętych, ale już są oczywiście. Więc będzie trzeba zaraz upgrade'ować, bo to już mamy te silniejsze jednostki typu mutant i tak dalej, więc zaraz będziemy musieli coś tu upgrade'ować. Ale póki co, no Santy klasycznie, Santy. Boss Toilet, 14 tysięcy HP, czy braciaki w czwórkę sobie poradzą z nim, czy nie dadzą tutaj rady? Może Spiderka bym ulepszył raz. Oj, Boss Toilet, jest szansa, że się przedostanie. W ogóle ten najstarszy braciak, jak on skacze, co jest? Okej, Boss Toilet nie przedostał się dalej, bardzo dobrze. Więc ulepszmy sobie braciak, a nawet dwa razy. Tego trzeciego oczywiście, Spider TV-ka. Dobra, dziewiąty wave. Kogo ja bym chciał teraz ulepszyć? Teraz to ja może tę Santę ulepszę. Kasa tu jakoś ultra nam nie będzie potrzebna, więc na tych Santach też tak ultra nie muszę się skupiać. A mogę się też skupiać na tych innych braciakach. 700 dolców, a ulepszmy tego najstarszego braciaka też. A czemu by nie? Przy okazji Dual Claw tu idzie, czy my będziemy mieli range'a? Nie będziemy mieli range'a, więc będę musiał coś tutaj dostawić. W sumie coś ultra małego, bo 150 HP to zbije ktokolwiek, więc sobie po prostu jego postawię, niech zbije i go sprzedaję po prostu. O, dobra, mogę nawet już od razu go sprzedać.
Dobra, tutaj idzie nam Bassaw. Bassaw, czy przestanie się dalej? Chyba nie. Dobra, celujemy w najmłodszego braciszka, ulepszamy go. 100 damage'a już bije, yo! Ale spokojnie, to jest najmłodszy brat, on kiedyś ewoluuje w takiego Kamera Spidera, a potem Spidera TV, a potem Upgraded. On się dopiero uczy, pamiętajcie, to jest najmniejszy braciak. Dobra, ulepszymy go jeszcze za 1500. W ogóle czemu takie drogie upgrade'y jego są akurat? Ale ulepszmy go sobie. Santę też możemy, 12 wave, jak to tutaj ta gra wygląda? Będę musiał chyba zająć się tymi starszymi braćmi, na przykład Spider TV-kiem, bo widzę, że jest nieciekawie, więc ulepszmy go sobie dwa razy nawet. W sensie ciekawie jest, ale wiecie, no już te jednostki idzie ich trochę i dosyć silnych, więc będę musiał tych starszych braci ulepszyć. Zaraz będziemy mogli sobie ulepszyć tego właśnie najmłodszego na level maksymalny, bo 3000 to jest chyba max upgrade, o ile się nie mylę. Zobaczmy, 3000 mam. Nie, jest jeszcze za 4000 upgrade. Dobra, tu mnie trochę zdziwił ten braciak. Tu mnie trochę zdziwił. Speaker Spider ma takie drogie upgrade'y? Nawet nie pamiętałem już tego. Mamy Boss Toilet 2.0, 84 000 HP. Mordini, co ty tyle HP tego masz? Nie przedostań się dalej, proszę cię. Dobra, wiecie co? Upgrade Spider wlatuje na upgrade'a. Bo jednak no, te jednostki już są bardzo blisko przejścia dalej, więc nie ma co ryzykować, nie ma co ryzykować. Przy okazji może jakaś Santa tu wleci z upgrade'em również, może nawet dwie ulepszymy. Tu mamy Airplane Toileta, który raczej przejdzie dalej, niestety tak, niestety przejdzie dalej, więc będę musiał coś potem dostawić, tylko żeby nie zapomnieć. Teraz możemy sobie ulepszyć w sumie Spider TV-ka za 3 koła. No można byłoby ulepszyć Spider TV-kę. Spider TV, no kiedyś moja ulubiona jednostka to była. Teraz to jest chyba Hyper bardziej, albo DJ TV. Kto z was pamięta, widzowie, te czasy, kiedy Spider był ultra mega OP? Kto pamięta, napiszcie w komentarzu, bo no to były piękne czasy, to były piękne czasy, jak ja od Mereska jeszcze życzałem. Pamiętam to jak dziś. Dobra, póki co, no ładnie tu idzie. Spidera sobie jeszcze jednego, jak widzicie, tutaj dostawiłem. Możemy go upgrade'nąć, żeby na wszelki wypadek ten airplane faktycznie nie przeszedł gdzieś do bazy. Bo on jest ultra szybki, on jest ultra szybki, więc sobie ulepszyłem go. Dobra, raczej się nie przedostanie, czyli jest dobrze. Przy okazji tego tutaj, gdzie jest ten ziomeczek? Jezu, jak ich tu ciężko szukać, powiem wam. Speaker Spider, dobra, 4000, mam nadzieję, że to jest max upgrade, upgrade'ujemy, no i dobra, jest ulepszony pierwszy bracik na maxa, teraz sobie Santę, Santę się jak zwykle obijają, leżą sobie na prezentach, ale to nie problem, to nie problem, w ogóle starszy braciak, ten drugi, jest praktycznie wcale nie ulepszony, co ja tutaj zrobiłem, muszę go ulepszyć. Zapomniałem w ogóle o nim. Także ulepszamy go oczywiście. On chyba też ma 5 leveli, o ile się nie pomyliłem, ale chyba tak. Także na nim też zaraz zrobimy tutaj upgrade'a i sobie ulepszymy raz i drugi, no niestety brakuje nam kasy, ale zaraz będziemy mieli. No te jednostki idą już silne, no powiem tak. Będzie coś tu trzeba zaraz poulepszać jeszcze z tych starszych braci, bo młodsi zaraz będą ulepszenie maxa, a starsi i najstarsi jeszcze nie, więc będziemy musieli się zaraz na nich też skupić. Tylko czy przejdzie ktoś? Dobra, nie przeszedł, kamera Spider również ulepszony na maxa, więc zajmijmy się może teraz Spider TV-kiem.
Bo u niego będą już siódmy level, czyli maksymalny. Więc teraz sobie jego ulepszmy, ale zanim to Santę sobie jeszcze jedną ulepszę i jeszcze tą by pasowało ulepszyć. Dobra, 23 wave, mamy Boss Toilet 2.0 i Balaklawę oraz Rokety. Także tutaj już się robi <laughs> nieciekawie, powiem szczerze, robi się nieciekawie. Ja w ogóle jestem ciekawy, jak takie braciaki poradziłyby sobie na trybie Endless Mode. No, myślę, że daleko by raczej jakoś nie doszli, ale przy okazji Spider wlatuje na level maksymalny. No UFO Toilet chyba niestety się przedostanie, ale czy na pewno? No niestety... Nie, nie przedostał się, dobra, już miałem mówić, niestety się przedostał, ale jednak mu się nie udało. Mamy również jeszcze jednego w ogóle Spider TV-ka, więc jego też sobie ulepszmy. Jak jest dwóch na mapie, to dwóch od razu ulepszmy. A potem zajmiemy się najstarszym bratem. W ogóle jaki range mają przeogromny, naprawdę, to lubię, że mają taki duży range. I te jednostki nawet jak przejdą gdzieś dalej, ci kiblarze oczywiście, to nasze tutaj spiderki sobie poradzą z nimi. Dobra, ulepszmy jeszcze tego tutaj na maksa i został ostatni bracio, tylko dajcie mi 20 dolców, w sumie 30. Dajcie mi 30 dolarów, halo. Dobra, mamy. No i co? Ostatni bracia, gdzie on tutaj jest? Jest! 3000 kosztuje nas upgrade na level czwarty. No troszkę kosztuje, troszkę kosztuje, a ja w ogóle jeszcze Sand nie ulepszyłem. Zawsze w tym momencie już je miałem na maksa. Dobra, no i tu ostatni upgrade 14500, więc teraz chyba tymi santami się zajmę. Bo jednak 14,5 tysiąca dolarów to jednak jest już duża cena. Tak w ogóle ten odcinek to też wasza propozycja, widzowie, więc bardzo dziękuję za zaproponowanie tej osobie, która dała właśnie ten pomysł. Pozdrawiam cię, przyjacielu, serdecznie, bo ten odcinek z rodzinką Spiderów też jest od jednego z was. Jakiś widz zaproponował, to ja mówię, dobra, robię to. Także mówię, wasze pomysły będę teraz wykorzystywał jak najbardziej się da, więc proponujcie, proponujcie. A ja Santę ulepszam na level maksymalny, no i teraz tutaj stawiamy rodzinkę dalej. Teraz myślę, że sobie Speaker Spider wleci. No ta, jest jeden młodszy bracik, no to jeszcze jeden by też się przydał, więc ulepszamy go tutaj. Weldery idą dalej. Oj, robi się troszeczkę nieciekawie, bo trochę tych jednostek się respi, ale spokojnie, oni sobie poradzą. I to, co uwielbiam w tych spiderach, oj, czyżby, dobra, nie przedostał się, to to, że nie dostają stunów, to jest serio ultra giga plus. To w nich po prostu uwielbiam. Normalnie chłopy se latają w całej mapie, nikt ich nie może zestunować, obijają, no coś przepięknego, no coś po prostu przepięknego. No patrzcie, te UFO toilety przy okazji jeszcze przechodzą dalej, no tutaj będzie trzeba zaraz wjeżdżać. Spidery TV postawiłem sobie dwa, więc może teraz zajmijmy się tym najstarszym bracikiem i ulepszmy go wreszcie, bo 14,5 tysiąca dolarów to nie są przelewki, bo troszkę już on kosztuje, także musimy sobie uzbierać. 34 wave. No zapowiada się coraz ciężej, a będę musiał zaraz drugiego tego najstarszego bracika postawić, bo jego jeszcze nie mam w drugiej wersji, a każdą jednostkę mam po dwie sztuki. Dobra, gdzie ta jednostka jest? Dobra, tam przeszła, więc nie ma problemu.
Laser UFO Toilet, siemano bratku, weź mi tam dalej nie przechodź, dobra? 14 500, dajcie mi kasę, dajcie mi kasę i czy mamy, czy dostaniemy, no jeszcze tego musimy, dobra, ulepszamy, najstarszy brat ulepszony na maksa, let's go, no i mamy, no i teraz to on będzie bił, jeszcze Explosion Radius, no i to mi się podoba. Od razu stawiamy również drugiego, może gdzieś tutaj sobie postawmy, ulepszamy, no i zaś te 14 500 musimy uzbierać. No ale patrzcie, już ta gra zaczyna się nieciekawie, jak początki były nawet łatwo, to teraz faktycznie nie jest tak łatwo, nie jest tak łatwo. Bo te jednostki już mają po milion HP, a przypomnę, no jedyny z tej rodzinki, no Spider już nie bije tak dużo, powiedzmy sobie szczerze, 2000 to jest nic. Już kamera Spider praktycznie też nic, no Speaker Spider też nie będę mówił, to tylko ten nowy upgraded bije nawet ładny damage, bo 14 tysięcy? Nie, 6 tysięcy on bije. Okej, no to też nie bije jakiegoś ultra damage'a, ale no 6000 to jest ładne dosyć i tak jest ładny. Dobra, i co by tu teraz zrobić? No znowu będę musiał braciaków dostawić, znowu zacznijmy od najmłodszego, żeby zrobić full team. Bo jednak wiecie, faktycznie mogę automatycznie na start dawać najlepsze jednostki i już skończyć tą grę, ale co to będzie za challenge? To trzeba 3 razy po każdej jednostce postawić. Najsłabszą, średnią, lepszą i najlepszą. Żeby każdy braciak miał rodzeństwo w swoim wieku tutaj. Przy okazji kamera Spider ulepszony również na maksa, lecimy teraz Spider TV-kiem, jego też sobie gdzieś tutaj myślę, żeby postawić. I jeszcze tylko najlepszy i będą wszystkie jednostki postawione. No, jeszcze w sumie Santę będę mógł sprzedać. Dobra, jak to tutaj wygląda? Przedostały się aż tam jednostki, dobra. No jest nieciekawie, jest nieciekawie, nie zaprzeczam, że jest nieciekawie, także będę musiał jednego w ogóle gdzieś tu chyba postawić, na wszelki wszelki. Więc sobie jednego tutaj postawię. No i te Santy chyba zaraz sprzedajemy, 41 wave, ale idzie fajnie dosyć. Trochę jest ciężko faktycznie, dopiero w tym 40 wave'ie, bo te jednostki są już silne, jak widzicie, no przed dwie się tam przedostały na przykład. Ale jest ciekawie, jest ciekawie, nie ma takiej aż nudy bardzo. Oj, tu jest Beret Rocket Launcher, bratku, co to za 3 miliony HP? Nie za dużo trochę, nie za dużo? Troszeczkę za dużo masz tego HP, bratku. 40 kiblarzy się narespiło. Jak sobie nasi bracia tutaj dają radę? No z tymi słabszymi, no oczywiście, że dadzą sobie radę. Gorzej z tymi silniejszymi, co mają więcej HP. Dobra, kolejny upgraded ulepszony na maksa. Myślę, że zaraz te santy sprzedamy i dostawimy jeszcze po jednym. Chociaż jednego będę musiał tutaj odpuścić, tak szczerze. No, jednego będę musiał odpuścić, więc tego Speaker Spidera sobie odpuszczę, a postawię tych trzech tutaj. No i dobra, w ogóle Security Guard nadchodzi, więc można już powoli stawiać. Kamera Spider niech będzie gdzieś tutaj. Aha, ja tak, nie mam slotów. Więc jednego sobie sprzedajmy, a czemu by nie, ulepszmy na maksa. Niech tu się zajmą Security Guardem, a nie tamtymi. Tamtymi jeszcze przyjdzie pora. Dobra, git. Sprzedajemy kolejną Santę.
Wlatuje tutaj Spider TV, też ulepszam od razu na maksa i wlatuje Santa na sprzedaż i też ostatnia jednostka też gdzieś może tutaj, jakby się przedostali dalej. No i oficjalnie 45 wave'ik, skończyliśmy ten challenge, ale czy damy jeszcze radę wygrać? No zobaczmy, 5 wave'ów do końca. 5 wave'ików, zobaczymy, w sumie to już 4, zaraz 3. I chłopie, challenge będzie zaliczony. No jestem ciekawy, jakby nie było tego upgraded kamera Spidera, jak ja bym sobie poradził? Myślę, że sam Spider TV no nie dałby rady. Jest to droga jednostka, jest to fajna jednostka. No ale wiecie, no 2000 damage'a w tych czasach, gdzie jednostki mają po 2 miliony, zależy też gdzie grać, no na Nightmare'ze mówię 2 miliony, a Endlessie mają po 20-30 milionów, to ten Spider już nie jest taki OP. Ja będę czekał, aż go tutaj właśnie naprawią i w końcu dadzą mu jakiś normalny damage. Czyli przykładowo jak Upgraded Camera Spider, który chodzi po 1000 albo 2000 gemów, bije 7000 damage'a, no to Spider TV moim zdaniem taką dyszkę powinien bić. No dyszka to jest takie minimum moim zdaniem, taka dyszka będzie idealna. Co o tym sądzicie, widzowie, też możecie napisać w komentarzach. No szanujmy się, Spider TV jest chyba, nie wiem, 5 albo 10 razy droższa, bije no 3 razy mniej. To też jest trochę śmiech na sali. No i dobra, zobaczmy, 49 wave i jest 50. Mamy bossa, ale czy podołamy? No bo idzie Scientista 2,5 miliona, Security 2 miliony, tam z tyłu mamy Massive Bassa Oweny w ilości sztuk 2. No idą po prostu silne jednostki, co tu tutaj dużo gadać? No nie ma co gadać, zobaczmy, zobaczmy, jak ta gra będzie teraz wyglądała. Dużo jednostek też nie ma, bo jest 10, ale idą silne, to jest ten problem, zobaczmy. Scientist Toilet, Dziadek Meres chyba do spanka, tak, do spanka. Jak to wygląda z Bassawem? Również do spanka. Oweny, Oweny, no mam nadzieję, że również pójdą do spania. No co wy, chłopaki, gdzie wy chcecie dalej iść? Nie zostawiajcie mnie tutaj. Oj, chyba coś się może przedostać, coś się może przedostać, ale oby nie, oby nie. Zobaczmy, czy coś się przedostanie. No chyba się przedostaną dalej niestety, chyba się niestety dalej przedostaną. Tylko tak, czy ja teraz chcę ich sprzedać i postawić tam, czy poczekać, aż przejdą tutaj? Wiecie co, widzowie, to bez różnicy, czy ja ich sprzedam i przestawię, czy poczekam, więc po prostu zróbmy coś takiego, że sprzedajmy takiego jednego zioma, postawmy sobie go gdzieś tutaj, niech sobie już będzie tutaj na nich czekał. Myślę, taki jeden ziomo sobie poradzi, co najwyżej jeszcze jednego takiego zróbmy. Najwyżej jeszcze jeden taki level maksymalny też, pyk. No i dwóch takich ziomów raczej powinno dać sobie radę z nimi, bo oni już mają bardzo mało HP. Zobaczmy, Giant Smooth Toilet, pyk, pokonana. Mamy bossa pokonanego, Bassa również i idzie, wiecie doskonale, widzowie, gdzie? Do spanka i oficjalnie challenge zaliczony, 18 minutek gierki. No, powiem tak, fajny challenge'ik, ale troszeczkę za łatwo, bo jest ten upgraded kamera Spider. Jakby bił on troszeczkę mniej, to myślę, że byłby trochę ciekawszy ten challenge. Jakby bił takie 4000 damage'a. O, 4000 damage'a by starczyło. Bo wtedy trzeba byłoby się głowić tutaj, jak to postawić dobrze i tak dalej. Ale bądź co bądź, challenge'ik zaliczony, fajny challenge, nie mówię, że nie.
Bo jednak nowa rodzinka, bo mieliśmy Speakermanów, Cameramenów, Cinemamenów, to teraz rodzinka Spiderów. Nie wiem, jakie jeszcze rodzinki można byłoby, widzowie, nagrać. Scientistów chyba robiłem, aczkolwiek doszedł nowy Scientista, Scientist Mech. Co my tu jeszcze mamy? Rodzinkę Godly? W sumie rodzinkę Godly nie grałem, ale przydałby się jeszcze jeden Godly, bo jest faktycznie Upgraded Titan Cinema Man, Titan Present Man, Mech Bunny Titan Man. No i przydałby się jeszcze jeden. Jak dojdzie jeszcze jeden Godly, to normalnie, bratku, nagrywamy rodzinkę Godly. Póki co to na tyle. Dziękuję ci, przyjacielu, serdecznie za oglądanie tego odcinka. Życzę ci wspaniałego dzionka i co? Siemanu!